Dzień dobry. Żywność ekologiczna Bio Planet to produkty pozbawione syntetycznych dodatków, sztucznych barwników, szkodliwych konserwantów, niemodyfikowane genetycznie, ale przede wszystkim wolne od pozostałości pestycydów. Warto wspomnieć, że w popcornie konwencjonalnym mogą znajdować się pozostałości pestycydów. Dlatego warto wybrać popcorn ekologiczny. Wszystkie produkty Bio Planet posiadają certyfikaty ekologiczne. Popcorn otrzymujemy ze specjalnej odmiany kukurydzy pękającej, której ziarno ekspanduje pod ciśnieniem atmosferycznym w procesie jej prażenia z dodatkiem oleju. 100 g produktu firmy Bio Planet zawiera 363 kilokalorie, 5 g tłuszczu, w tym około 1 g kwasów tłuszczowych nasyconych, 67 g węglowodanów, w tym 1 g cukrów oraz 9,5 g białka i śladowe ilości soli. Produkt nie zawiera naturalnie glutenu, ale ze względu na paczkowanie w zakładzie innych surowców może zawierać alergeny, takie jak orzeszki ziemne, inne orzechy, sezam, soję oraz mleko łącznie z laktozą. Popcorn zawiera spore ilości fosforu, magnezu, żelaza, cynku oraz miedzi i manganu oraz niewielkie ilości witamin z grupy B. Fosfor odpowiada za zdrowe i mocne kości. Ponadto fosfor wraz z magnezem są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Mangan zaś odpowiada za tworzenie tkanki łącznej i kości. Chroni przed zapaleniem stawów. Popcorn jest bogatym źródłem błonnika pokarmowego. W 100 gramach popcornu jest około 10 gramów tego składnika. Pobudza on perystaltykę jelit, tym samym zapobiegając zaparciom. Obniża poziom cholesterolu i zmniejsza ryzyko miażdżycy. Błonnik pomaga eliminować z organizmu toksyny, kwasy żółciowe, metale ciężkie, a nawet substancje rakotwórcze. Dodatkowo popcorn jest źródłem polifenoli, czyli związków o działaniu przeciwutleniającym, które wymiatają wolne rodniki i zapobiegają uszkodzeniom komórek. Indeks glikemiczny popcornu wynosi 72, dlatego nie jest zalecany dla osób chorych na cukrzycę. Popcorn zazwyczaj jest spożywany w formie przekąski z dodatkiem soli i tłuszczu. Jednakże bardziej korzystne dla zdrowia jest spożywanie popcornu bez dodatku tłuszczu z wykorzystaniem specjalnych maszyn do popcornu, które ogrzewają ziarna gorącym powietrzem, umożliwiając ich pękanie. Dodatkową zaletą jest to, że brak tłuszczu zmniejsza przyczepność kryształków soli do ziarna popcornu.